Tak naprawdę to nikt nie pyta mamy dziecka upośledzone, jakie miała marzenia, albo w ogóle jakie ma marzenia, albo w ogóle czy ona jest. Zawsze każde pytania są związane w związku z dzieckiem. Nigdy żaden psycholog nie zapyta się matki dziecka upośledzonego, jakie pani ma marzenia, albo co pani by chciała. Jakbym tak skoczyła z, na bungee albo wyskoczyła z samolotu. Tak raz chociażbym chciała być tak bardzo nieodpowiedzialna. Bo aż mi się niedobrze robi od, od tej odpowiedzialności za siebie i za innych. Jakby los chciał wynagrodzić wszystko to, co przeszłam, chciałby teraz wynagrodzić i powiedzieć sobie, przepraszam, było źle, ale teraz będzie coraz lepiej. O Boże, w niebie jesteśmy. Ale pięknie. Czegoś podobnego jeszcze nigdy w życiu nie widziałam. No ale jeszcze teraz będziesz stąd zjeżdżała na dół na nartach. <coughs> Nic podobnego. Nie ma takiej opcji. Musiałabym chyba kilkanaście lat jeździć na nartach, żeby stąd zjechać na dół.
Za ułatwienia. Hop. Dobra. Hop. Jedziemy. Dobra, do stoku. Na razie, na razie do stoku. Dobrze, i uważaj na mnie. No jakoś to przeżyliśmy. Dobrze, Dorotko, trzymaj. Ręka prawa wyżej, na stok lekko. Uważaj. Dobra, dobra. <laughs> Dorota, my jedziemy i tak, odsapniesz chwilkę.
Chyba każdy w swoim życiu przeżywa takie momenty, że, że czuje się jakby sam. Że, że wszyscy go opuścili, a to jest nieprawda. Po prostu trzeba też umieć, umieć wyciągnąć rękę do tej drugiej osoby.